Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych słuchaczy. Dzisiaj o godnym przyjmowaniu Komunii Świętej. No więc, żeby godnie przyjąć Komunię Świętą, to oczywiście najważniejsza jest nasza czystość serca i intencji. Czyli koniecznie potrzebujemy być w łasce uświęcającej. No, co to polega, na czym to polega, to większość osób wie. Matka Boża w Fatimie mówi o tym, że wypadałoby się spowiadać co miesiąc, a najpóźniej co trzy miesiące, ponieważ później zapominamy nasze grzechy. Komunię Świętą, oczywiście mówimy o tym, że najważniejsze to jest czystość serca i chęć bycia blisko Pana Boga. Czyli to, co się dzieje między naszym sercem a Bogiem. Kolejna historia to jak to robić, to znaczy w kontekście klękać czy stać. No zdecydowanie klękać. Matka Boża w Fatimie objawiała się sześciokrotnie, ale przedtem pokazywał się jej anioł dzieciom. Ukazywał się anioł, uczył dzieci przyjmować Komunię Świętej, Komunię Świętą i podał Komunię Świętą dzieciom naklęcząco i do ust. Anioł w Fatimie dał Komunię Świętą dzieciom naklęcząco i do ust. W Piśmie Świętym jest powiedziane, że przed Panem Jezusem zegnie się każde kolano. Każde kolano. Oczywiście, wiadomo, chorzy, którzy nie mogą. No nie mogą, jak ktoś na wózku jest, to nie uklęknie, tak? To jest oczywiste. Ale dla ci, którzy mogą. No więc sugeruję przyjmować naklęcząco do ust. No pod żadnym pozorem nie na ręce, dlatego że przyjmowanie Komunii Świętej na ręce to straszna afera polegająca na tym, że opiłki Pana Jezusa zostają na ręku, a potem upadają na ziemię i są podeptane. No, afera straszna. Także pod żadnym pozorem nie należy przyjmować Komunii Świętej na rękę. No, a każdy jest, jakby to powiedzieć, dorosły i będzie robił, co chciał. No, w każdym razie to kilka strasznych afer, tak? Jak na przykład w niektórych kościołach idzie się w takim rządku i na jedną osobę przedtem ktoś przyklęka, czyli przyklęka przed pupą następcy. No tragedia, dla mnie to jest koszmar. No więc jeszcze nie tak dawno w każdym kościele były balaski takie, czyli stół pański dla wiernych. No to takie miejsce, gdzie ludzie klękali. Ja jeszcze pamiętam, że wykładało się taki biały obrus na, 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 na te balaski.
No i kolejna niesłychanie ważna rzecz, że ministrant, <clears throat> jeśli jest, czasami go niestety nie ma, to już wtedy jest trudno, ale jeśli jest ministrant, to powinien taką patenę trzymać pod tym, żeby między kielichem a ustami człowieka jakaś drobinka Pana Jezusa nie upadła. No, to też jest super ważne. No, jest jak jest, tak? No więc warto się modlić za naszych księży, bo, bo różnie jest, tak? Różnie jest. No i szatan stara się zniszczyć to, co najważniejsze, tak? Czyli oddawanie czci Bogu przez wiernych. No i jest, jak każdy wie, w kościołach jest bardzo różnie. No w moim kościele jest genialnie, bo wszystko jest jak trzeba. Komunię świętą przyjmuje się naklęcząco do ust i zawsze jest ministrant z pateną, który chroni, żeby nic nie upadło na ziemię, żadna cząstka Eucharystii. Także <clears throat> szatan się stara niszczyć wszystko, co najważniejsze, między innymi to. Także warto się modlić za duchowieństwo, żeby wiedziało, o co chodzi, żeby sobie przypomniał, jak to w Fatimie jest, było. No i objawienia, których jest mnóstwo przecież, zatwierdzone przez Kościół też. I przez dwa tysiące lat aniołowie wielokrotnie podawali Komunię Świętą. I zawsze naklęcząco i do ust. Dobry Boże, ja Ci bardzo wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, aniołów, wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.